Na gorąco po pojedynku heads up, AmadeuszFerrari.
To jest, witam.
Jak wrażenia?
Co, no bardzo fajnie, że nie ukrywam, że spełniłem po części swoje marzenie, bo zagrałem no, taką jakąś partyjkę przed kamerami, gdzie były odsłonięte karty. Zawsze uwielbiałem oglądać takie formaty. I teraz sam w takim wystąpiłem, dla mnie bomba i co? Chętnie bym wystąpił po raz kolejny.
Wygrał pan, ale wygrana jest 6-5, taki końcowy wynik. No i chyba niezłym pomysłem byłby jakiś rewanż, co?
No na pewno, no tam jakby od was jest nagroda jest po prostu, tak?
Tak.
Tam,
I też dodatkowo jeszcze
no, tutaj od nich jest, no, słucham.
jest kwestia tego, że na siódmym sztosie gramy w dużo bardziej rozbudowanym miejscu technologicznie, możemy zrobić na dużo wyższym poziomie ten stream, więc no tutaj już mogę oficjalnie zaprosić na siódmy sztos do Rozwadowa, 14-18 września.
Okej.
Prawdopodobnie podobna formuła heads-upowa lub jakiś turniej. Zobaczymy jeszcze, jak to się będziemy publikować informacje i będziemy pana informować, ale już teraz oficjalnie zapraszam na siódmy sztos.
Spoko, fajnie, fajnie. Przyjmuję tam, co możemy oficjalnie jakiś tam pojedynek zrobić, tylko już wtedy wszystkie tam żetony, że od razu będzie kasa, wszystko tego, nie?
Rozumiem, bo macie jakiś delikatny zgrzyt rozliczeniowy, aczkolwiek my w tym nie braliśmy udziału.
No. Tak. Ale to już między nami, no.
To już pomiędzy wami.
Co, no fajnie, no. Wygrałem, chociaż nawet nie wiedziałem, że wygrałem. Wydawało mi się, że dzisiaj on wygrał i że do niego to trafia, no ale skoro jest i tak przewaga 6-5, to
Znaczy on wygrał dzisiaj, pan wygrał wczoraj, ale większą przewagą punktów. Tak jakby mecz i rewanż został rozegrany.
okej. Rozumiem.
No i delikatnie pan jakby wygrał, ale no fajnie by było, żeby to się jeszcze raz odbyło.
No ja jestem otwarty, nie wiem tylko, czy Kasjusz będzie chciał grać, jak będzie chciał, no to okej, w porządku.
Jesteśmy po pierwszych rozmowach i z tego, co słyszałem, to tak. Więc zobaczymy, będziemy jeszcze wszystkich informować.
Okej.
To co? Jeszcze dzisiaj teraz, ja to zaraz od razu wrzucę na YouTube'a, bo pan będzie jeszcze komentował dzisiaj main event, drugi dzień.
Mogę trochę skomentować, jak najbardziej, no.
Wpadnie pan do Wojtka, do komentatora, coś tam mu podpowie, dobrze?
Spoko, mogę skomentować.
Okej. No to dobra, to co, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich, śledźcie Sztos, co, no ja wystąpię tutaj, jak widzicie, jeszcze na pewno. Jak nie z Kasjuszem, to z kimś innym.
Trzymajcie się.